Terapagos Ultra Premium Collection, czyli zestaw tak duży, że nie mieści się w kadrze. Za cenę nieco mniejszą niż pięćset złotych otrzymujecie taki oto zestaw, w którym jest osiemnaście boosterów, no chyba że kupujecie go u nas, wtedy dostajecie jeszcze dwa darmowe Temporal Forces. Link macie w opisie, a jeżeli chcecie, to możemy ten zestaw otworzyć wam również na żywo, dzisiaj o godzinie osiemnastej. Ten zestaw posiada trzy ekskluzywne karty promocyjne, złoty Cinderace E X, Terapagos w wersji Full Art oraz świetnie wyglądający złoty Lapras. Weźcie pod uwagę, że w porównaniu z U P C-kiem ze sto pięćdziesiąt jeden żadna karta nie jest metalowa. W tym zestawie, jak to w każdym U P C-ku, znajdują się również ekskluzywne kości do gry, które znajdziecie tylko w tym zestawie, standardowe znaczniki statusu oraz coin z Terapagosem. Mamy również deckboxa, w którym możemy trzymać nasze karty. Tego również nie znajdziecie w żadnym innym zestawie. Oraz taki oto potrójny display, dokładnie taki sam, jaki znajduje się w zestawach z Paldean Fates. Jedyną dość znaczącą różnicą jest to, że do tego displayu mamy taką oto podstawkę, która swoim designem nawiązuje do Pokemonów w wersji Terra. Tak oto prezentują się karty promocyjne w displayu. Kolejnym elementem, który wyróżnia ten zestaw spośród innych, jest ekskluzywny zestaw energii. Próbując doszukać się ich ceny, udało mi się znaleźć taki cały zestaw za około dwadzieścia dolarów. Tu jest jeszcze kodzik, a my zajmiemy się tym, na co wszyscy czekają, czyli give boosterkami. Info giveawayu pojawi się jeszcze w dalszej części odcinka. Na ten moment mamy cztery razy Obsidian Flames oraz cztery razy Paradox Rift, dwa temporale oraz cztery maski. Przypominam, że jeżeli kupicie boksa u nas, to dostaniecie jeszcze dwa dodatkowe temporale, no i jeszcze cztery skarlety na sam koniec. My lecimy z giveawayem, a jeżeli wy doceniacie to, że do każdej karty, którą trafimy w tym odcinku, podajemy wam dokładną cenę oraz wszystko będziecie mieli zliczone na dole, to dajcie lajka, dajcie suba, nam to bardzo pomoże, dla was to jest tylko jedno kliknięcie. W Obsidianie raczej na nic nie liczymy, najfajniej byłoby trafić Charizarda albo Ninetalesa do kolekcji. Taki Ninetales to czuję, że nawet poleciałby do P S A. Tymczasem mamy Solrocka, Palpitoada, no i mamy Vespiquen w full arcie. Także pierwszy hit z pierwszego boosterka. A jeżeli wy już otwieraliście ten zestaw, to dajcie znać w komentarzu, jaki był wasz najlepszy drop. Dajcie nam również znać, co mamy otworzyć w następnym odcinku. Chcemy, aby w tym roku pojawił się co najmniej jeden dłuższy odcinek w tygodniu. Oczywiście dwa shortsy dziennie ciągle zostają, ale może jest jakiś zestaw, który chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Tymczasem mamy Reverse Meltana. Tutaj niestety tylko Reverse Grapiga, no i jest nasz ulubieniec, czyli Palafin. Palafin ma w tym secie w ogóle taką kartę i fajnie byłoby ją dzisiaj trafić. Nie wiem, czy w ogóle podzielacie nasze zdanie, ale wydaje się nam, że Obsidian Flames to set, w którym bardzo ciężko wydropić coś fajnego. Dobrym przykładem są mini-tiny, które zwykle otwieramy na shortsach. Tam bardzo często Obsidian Flames jest pusty, a to właśnie Paradox Rift ratuje całą paczkę.
Swoją obecnością zaszczycił nas klocek w rewersie, ale za nim jest najlepsza jak do tej pory karta, czyli przepiękna ilustracja Pidgeota. Jak na to, co przed chwilą mówiliśmy o Obsidian Flamesie, jest naprawdę nieźle. Na trzy boosterki były dwa dropy, w tym jeden naprawdę fajny. Lecimy w takim razie z czwartym boosterem i zaczynam od Bronzora, Snubbull, Capsakid, czyli preewolucja papryczek, który był ostatnią kartą w poprzednim boosterze, Patrol Card, który czytając opis myślałem, że będzie nieco droższy, i jest Umbreon, którego cena w rewersie jest dla mnie kompletnie niezrozumiała, a na sam koniec Miraidon E X, czyli trzy dropy z czterech boosterków Obsidian Flames. Jeżeli siedzicie u nas na Discordzie lub wpadacie na nasze live'y, to prawdopodobnie wiecie, jakiej karty szukamy z dodatku Paradox Rift. Nie jest to Groudon, chociaż pewnie fajnie byłoby trafić taką chase kartę, natomiast jest to Rika, najzwyklejsza S I R-ka, która kosztuje marne sześć dolarów, a my otworzyliśmy już pewnie z pięćdziesiąt boosterów i nadal jej nie trafiliśmy. Mówiąc o grywalnych rzeczach, to waza również swoje kosztuje, w tym boosterze Riki nie uświadczymy, a holówką jest zwykła Espatra. Jeżeli Paradox wypadnie gorzej niż Obsidian Flames pod względem dropów, to będę naprawdę zdziwiony. Zaczynam od Loudreda, zaraz za nim Remoraid, Pumpkaboo, Zubat, którego art jest naprawdę fajny, jak na zwykłą kartę, Counter Catcher, czyli kolejna karta, która potrafi kosztować parę złotych. I czy będzie to Rika? No jest to Miltank w rewersie. Żadnego rewersa również na końcu nie uświadczyliśmy, także w tym momencie mamy zero dwa. Słuchaj Paradox, to naprawdę nie jest odpowiedni moment, żeby robić takie rzeczy. No chyba że teraz nie dropi, a potem w najnowszych dodatkach coś fajnego wpadnie. Na razie zaczynam od Elekida, Tinkatuf, Śmietniczek, którego ewolucja ma naprawdę piękną R-kę w tym dodatku, Crocalor, którego ewolucji nie chcielibyśmy trafić, bo jest to po prostu zwykły E X. Jest Flittle w rewersie, no i nasze marzenia o Rice poszły w niepamięć. Na całe szczęście mamy Full Art Parasol Lady, karty, której nie mieliśmy w naszej kolekcji. Nie jest to jej najlepsza wersja, ale taką też się zadowolimy. I mówiąc wam szczerze, ten jeden drop z Paradoksa jest dużo lepszy niż te trzy dropy z Obsidiana. Może nie pod względem finansowym, ale pod względem estetyki i kart, których szukamy, to na pewno. Tymczasem Horsea tapla się na plaży, jest Joltik, którego ostatnio ciągle trafiamy w Stellarze, jest i Turbo Energize, zaraz za nim jest Technoradar, Zebstrika i nasza ostatnia szansa na Rikę, która niestety się nie pojawia. Teraz czas na dwa boosterki z Temporala i zaraz po tym boosterku opowiem wam o giveawayu. Temporal to w ogóle taki dodatek, do którego ciągle się przekonujemy. Pomimo tych wszystkich wersji Ancient oraz Future Pokemonów, chyba wszyscy się zgodzimy, że najładniejszymi kartami są te standardowe A R-ki. Temporal jest też chyba pierwszym dodatkiem, który wprowadził Ace-Speki, Nam takiego S P K nie udało się tutaj trafić, w jego miejsce mamy Roaring Moona, ale za to zaraz na nim mamy piękną kartę Gengara. I tak, wiemy, że oficjalnie to nie jest karta Gengara, jest to Morty's Conviction, ale no szanujmy się, na tej karcie główną rolę gra właśnie ten Gengar. Jest to w ogóle top sześć karta w secie i bardzo mocno przybliża nas do tego, żeby wyjść na zero z tym boksem. A jeżeli wy chcielibyście spróbować swojego szczęścia i otworzyć takiego trójpaka na naszym booster breaku za darmo, to jedyne co musicie zrobić, to napisać w komentarzu, jaka według was jest najładniejsza karta w tym secie. Macie czas do dziesiątego stycznia, czyli do piątku, do godziny osiemnastej. Wyniki na naszym breaku około godziny dziewiętnastej. A, i jak znowu zobaczę odpowiedzi pisane czatem G P T, to losujemy następną osobę. Teraz maska, no i jeżeli chodzi o top pięć z tego dodatku, to tak. Ursalunę już mamy, mogliście ją zresztą zobaczyć na jednym z noworocznych shortów. Eevee mam już chyba w każdej wersji językowej, przydałoby się trafić Perrin, która pasowałaby do mojego Growlithe'a. O Greninja to nawet nie mówmy, bo to i tak się nie wydarzy. Tymczasem mamy festiwal przedmiotów, ale patrząc na ich cenę chyba nie są zbyt grywalne. I nasza następna karta, czyli Probopass, chyba też nie jest zbyt grywalny, ale za to jest naprawdę ładną kartą. Jest to chyba najtańsza I R K w secie, ale chyba wolę to niż nawet tą zieloną maskę w E X-ie. A mówiąc o maskach, to u nas w sklepie dostępny jest Ogerpon E X Premium Collection, czyli zestaw, w którym oprócz Twilight Masquerade dostajecie dwa boostery ze Stellara oraz dwa boostery z Surginga. A nazywa się Ogerpon Premium Collection, bo ma w sobie oczywiście kartę promo Ogerpona w full arcie, no i taką fajną ramkę na jedną kartę. Nas wita Palafin w rewersie, no i Screamtail E X, czyli chyba dopiero drugi E X w tym zestawie. Zwykle E X-ów jest nieco więcej w takich zestawach, ale nie będziemy narzekać. Oczywiście jeżeli zbieracie kody i akurat trafiliście na taki, który nie był zużyty, to dajcie znać, co wam wypadło. My tutaj mamy Poliwhirla, Tangele, jest i Shinx, który w Crownie przynajmniej według nas przynosi szczęście, Probopasik, ale niestety tym razem nie jest to Illustration Rare'ka. Tutaj za Loveballem kryje się Scolipede. No i tym razem niestety bez dropa z maski, a na samym końcu tylko holówka. Zobaczmy, czy paczka z samym Ogerponem jest w stanie przynieść nam więcej szczęścia. Jest Sandshrew. W ogóle w tej masce jest strasznie dużo Pokemonów z Kanto. Też macie takie wrażenie? Na ten moment jest pięć z rzędu. I to dopiero Morpeko przerwa tą pasę. Już myślałem, że otwieramy jakieś sto pięćdziesiąt jeden, ale skoro jest tyle Pokemonów z Kanto, to może będziemy mieli Eevee. Albo nie będziemy mieli nic. Wychodzi na to, że w naszym boksie to te starsze dodatki dropiły dużo lepiej. Ale mamy jeszcze cztery paczki Stellara i bardzo dużo może się zmienić. Jeżeli oglądacie ten film od razu na premierę, to albo teraz, albo za chwilę odpalamy naszego Booster Breaka, na którym Stellary będą po szesnaście złotych. Także jeżeli chcecie spróbować swoich sił, to wbijajcie do nas na live'a, bierzcie udział w giveawayach, które się tam odbędą, no i otwórzmy razem parę boosterów. Może u was dropy będą trochę ciekawsze, bo na ten moment maska prawie nic nie dropnęła, a Stellar chyba też nie jest w formie.
Zostały nam trzy boosterki i tak naprawdę jeden dobry drop będzie w stanie zwrócić całego boksa. Liczymy na Squirtla, na Bulbasaura, ale Terapagos również może być. Tak naprawdę ucieszymy się z każdej karty z top pięć, chociaż Lacey już mamy. I to również mogliście zobaczyć na noworocznych shortach, bo była ona w tym samym zestawie co Ursaluna. Gdzieś tutaj zapodziała się nam trąbka. Jest Marill w rewersie. No i standardowo zwykła karta holo. Chyba wykorzystaliśmy swojego farta w starszych boosterach. Tak to już czasami jest z tymi zestawami. Albo dropi na samym początku, albo nie dropi wcale, albo dropi pod koniec. Zobaczmy jeszcze, czy te dwa ostatnie boostery są w stanie uratować ten zestaw. Mamy Slowpoka, Okabery, Vikavolt, jest i Azumarill. Klinklang, który jest chyba w każdym boosterze, no i znowu zwykła holówka. Ostatni booster i nasza ostatnia nadzieja. Może przynajmniej uda się dobić do stówy. Chociaż nie można powiedzieć, że był to zły box, bo jednak trafienie takiej karty jak Morty's Conviction można uznać za sukces. Tymczasem to już ostatnie karty z tego boxa i czy uda się wyjść na plus? Na plus może nie, ale jest to kolejny E X w naszej kolekcji. Na sam koniec jeszcze szybkie podsumowanie dropów. Tak naprawdę oddały dodatki, których byśmy o to nie posądzali. Dajcie nam znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony dodatek z tego boksa. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w giveawayu i jeżeli oglądacie to na premierę, to widzimy się dosłownie za chwilę na naszym breaku na żywo. A jeżeli nie możecie wpaść, to słyszymy się na shortach już jutro, a nawet dzisiaj o godzinie osiemnastej.